Witam Was na kanale The Matkox Studio, ja nazywam się Mateusz, a to jest najnowszy odcinek na kanale i chciałbym Was od razu przeprosić, że nie było odcinka przez ponad 2 tygodnie, dlatego że miałem tam pewne sprawy do załatwienia, to miewam w zwyczaju, ale spokojnie, nie obawiajcie się. Przeżyłem, ale wróciłem, że tak się wyrażę. Słuchajcie, ale jak zwykle, jak nie znacie, ja nie nagrałem odcinka bez powodu i jakiś powód pewnie musiał zaistnieć, chociażby na TikToku właśnie, bo tu o TikToku porozmawiamy sobie, jak to wszystko u mnie działa. Słuchajcie, ja coraz mniej nagrywam na TikToku, ponieważ były pewne przykre sytuacje, które ja jako tako znoszę, ale mam pewny umiar, pewne granice i te granice niektóre zostały
Przekroczone.
już dawno. Okej, ja rozumiem jeszcze, że ktoś mnie nie lubi, ktoś mnie zupełnie nie lubi. Ja to rozumiem. Dobrze, niech wam będzie, nie lubicie mnie, nie lubcie mnie i tyle. Tak w zasadzie to w sumie na tym mogłem zakończyć odcinek w sumie. Ale co tam, jeszcze pogadam, by wyświetlenia się nabijały. Dobrze, ale tak na serio jednak faktycznie były tam sytuacje, o których mówić mi trochę jest przykro, w ogóle, że muszę wam to w ogóle uświadamiać, ale no wiecie, jak się nie lubi pewnej osoby, to się ją zazwyczaj nie ogląda, no chyba że oglądacie dla beki, jak na przykład mnie, to okej, to rozumiem, usprawiedliwiam was. Ale nie usprawiedliwiam jednej rzeczy, mianowicie obrażanie mojej rodziny. Nie, słuchajcie, ta sytuacja zaszła już za daleko, naprawdę. Ja rozumiem, że możecie mnie obrażać, nawet to sam powiedziałem na TikToku w sumie, bo nagrałem o tym filmik, dlaczego wyłączyłem komentarze, w sumie mogłem nawet wrzucić mój TikTok i to byłoby na tyle, koniec odcinka. No to co, no to cześć, bye bye, idę sobie, elo. Nie tak szybko, ja naprawdę muszę wam coś wyjaśnić. A więc słuchajcie, to, że nie lubicie kogoś, jakiegoś twórcy, jest to zrozumiałe. Nie każdy kogoś lubi. Są komentarze, by to wyrażać nawet w najszerszy sposób, ale naprawdę śmianie się z czyichś chorób, których na przykład mam. Nie mówię tu o wadzie wymowy, bo to nie jest choroba. Jest to po prostu wada, jak sama nazwa wskazuje, wada wymowy. Słuchajcie, ale o tym też powiem, to też jest istotne. Ja mam naprawdę duży dystans do siebie i mógłbym gadać tak godzinę w sumie o tym, ale ukrócę to w maksymalnie może 5 minut, postaram się. No dobrze, to troszeczkę dłużej. Zacznę od tego, że nikt mnie nie zna, a poza kilkoma osobami, może mnie znają w realu, wiedzą jaki jestem, Ale no, większość osób, czyli prawie 200 tysięcy osób mnie nie zna. Właśnie, powtarzam, nie zna mnie. Właśnie, nie znają mnie, a oceniają w dosyć taki prywatny sposób, jakby byli moimi znajomymi, przyjaciółmi, kolegami. Może przyjaciółmi nie, ale co najwyżej znajomymi już tak. I tu najbardziej ruszyła mnie taka sprawa mojego ojca właśnie, a ja ojca nie posiadam w ogóle, naprawdę, ja nie posiadam ojca w ogóle. W sensie ojca, nie będę o nim zbytnio mówić, po prostu ojca miałem kiedyś. Żeby taki hejter, mówię to tak, żeby taki hejter nie pisał. To jak się urodziłeś, co? Jak się urodziłeś tutaj, tak? Obrocę ciebie jeszcze tu, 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 tu. Nie, tak nie będzie. Mi się wydaje, że obrażanie czyichś rodziców to jest chyba najbardziej rzetelny dowód, jak ta osoba ma mały iloraz inteligencji, że tak powiem, naprawdę. I zazwyczaj myślę, że to siedzą nad tym tak zwane kidy, którzy no, nie myślą, jakby się one poczuły w takiej sytuacji, gdyby ktoś, jakiś typek z TikToka by mu ojca obrażał. No oczywiście, nie, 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 no i co, no i co, no i co. Szczerze, te dzieci są właśnie idealnym przykładem, jak edukacja w Polsce jest po prostu nieskuteczna, naprawdę. Dużo mówi się, zwłaszcza na informatyce, na języku polskim, że nie obraża się kogoś przez internet. Jak chcesz komuś coś wyrazić, można to w bardziej kulturalny sposób napisać. To na przykład ja, że jak ktoś mi się nie podoba, to zazwyczaj filmów nie komentuję, a jak komentuję, to komentuję to w sposób taki bardziej, nie, może nie milszy, ale taki nie obrażający, nie wyzywający, bez żadnych wulgaryzmów. I pamiętajcie, rodzina jest najważniejsza. Z tego powodu, by nie było ponownej sytuacji, ja na każdym TikToku, na każdym filmiku wyłączyłem możliwość komentarzy. Możliwość komentarzy, wyłączyłem komentarze, możliwości wyłączyłem. Oczywiście na TikToku będę nagrywać, ale no... Mój pies czeka. Nie. Nie słyszycie tego, prawda? I naprawdę ludzie, zastanówcie się, co piszecie. Nie znacie tej osoby, nie wiecie w jakiej, może jakiś członek rodziny nie żyje, może coś się z nim stało, miał wypadek, nie wiadomo co. No w ogóle zauważam, w ogóle ludzie na TikToku, w ogóle nie na TikToku, na YouTubie, na Instagramie, wszędzie, zwłaszcza w internecie są niemili, ponieważ tak naprawdę, no wiadomo, wszyscy myślą, że są anonimowi, ale nie, to nieprawda, naprawdę ludzie, którzy myślą, że są anonimowi, to chyba zaspali lekcję informatyki, naprawdę, bo chcę wam powiedzieć, że istnieje coś takiego jak adres IP. W ogóle właśnie do mnie do domu ktoś przyszedł, ale no kończąc ten odcinek, po prostu wyraziłem to, co sądzę na temat hejterów. Ja po prostu już nie chcę takiej sytuacji, po prostu. A co do mojej choroby, słuchajcie, ja nie mam tylko wady wymowy czy zeza. Mam także inne choroby wewnętrzne, z którymi czasem jest ciężko mi żyć i to mi czasami przeszkadza, naprawdę. Muszę jednak z tym żyć, muszę się z tym pogodzić, jak mam żyć i tyle. I słuchajcie, jak coś, tak dla waszej wiedzy, tak, ja chodzę na logopedę.
Jednak pamiętajcie, że to, że ktoś chodzi na logopedę, nie oznacza, że w ciągu kilku miesięcy zacznie dobrze mówić. To może trwać nawet kilka lat. To zależy od poziomu skomplikowania wady wymowy. Jeżeli chodzi o zeza, to nie jest tak, że ktoś nie widzi, po prostu tak już jest. I to też nie ma powodu do śmiania się z kogoś. A pamiętajcie, że nie ma osób idealnych i ja chciałem to po prostu w tym odcinku wam to uświadomić. Jeżeli filmik wam się spodobał, jeżeli taki vlogik wam się spodobał, vlogik wam się spodobał, to zostawcie komentarz, lajka, subskrypcję, możecie wesprzeć mój kanał. I napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, co sądzicie o tym. Jeżeli coś będzie niejasne, to znów nagram kolejny odcinek, troszeczkę inny. Niedługo będzie filmik z ekipą, na razie nie ma ekipy, ponieważ na razie są zajęci. I może także dawać pomysły na jakieś odcinki z ekipą, możemy je zrealizować, nie ma problemu. To napiszcie jakie, to te najmądrzejsze zrobimy to, no i co, tyle. Więc dziękuję wam, że jesteście, dziękuję wam za 8000 subskrypcji, za to, za co jestem wam niezmiernie wdzięczny, no, normalnie kocham was ludzie. Rzeczywiście mówię to do osób, które mnie naprawdę wspierają, lubią, po prostu, no wszystko, no, co mogę powiedzieć, to no cóż, to do zobaczenia w następnym odcinku już niebawem, więc cześć, auf Wiedersehen i cheers!
Czekaj, czekaj, czy ty powiedziałeś rodzina? Cichutko, maleńki. Rodzina jest najważniejsza, bierz te zboże.